Piątek dziewiątego września to ostatni dzień tegorocznego, rekordowego, organizowanego już po raz dwudziesty czwarty w Kielcach Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego. Wystawę najnowocześniejszego sprzętu wojskowego i techniki uzbrojenia odwiedził prezydent R P Andrzej Duda w towarzystwie wicepremiera i ministra rozwoju Mateusza Morawieckiego. Goście zapoznali się z bogatą i różnorodną ofertą wystawienniczą, zwracając szczególną uwagę na produkty firm specjalizujących się w wytwarzaniu bezzałogowych systemów latających oraz jednostek będących na wyposażeniu marynarki wojennej. Na stoisku Remontowa Shipbuilding z Gdańska prezydentowi Dudzie wręczony został model okrętu Kormoran, będącego nowoczesną jednostką klasy niszczycieli min. Ważną częścią wizyty zwierzchnika Sił Zbrojnych było uczestnictwo w gali Defender.
Targi mogłyby się odbyć gdzieś za granicą, teoretycznie targi mogłyby się odbyć w innym miejscu. Tymczasem są organizowane tu w Kielcach i są organizowane z niezmiennym od lat powodzeniem. Wierzę w to głęboko, że nadal będą się te targi rozwijały, dlatego że Kielce dysponują pięknym obiektem, nowoczesnym, bardzo dobrze zarządzanym, a przede wszystkim w sposób perfekcyjny organizują to wielkie wydarzenie. Jeszcze raz z całego serca panu prezydentowi, panu prezesowi i pani wojewodzie i Kielcom tego gratuluję.
Prezydent Andrzej Duda wręczył także nagrodę dla produktu najlepiej służącego podniesieniu poziomu bezpieczeństwa żołnierzy, która trafiła do konsorcjum firm Mesko S A, Wojskowej Akademii Technicznej i Centrum Rozwojowo-Wdrożeniowego Telesystem Mesko za system rakietowy Piorun. Nagroda powędrowała na ręce prezesa Mesko S A Waldemara Skowrona. Dziesięciu firmom między innymi z Warszawy, Ożarowa Mazowieckiego i Gdyni wręczone zostały statuetki Defendera. Dodatkowo prezydent Kielc Wojciech Lubawski i prezes zarządu Targi Kielce S A Andrzej Mochoń wręczyli nagrody dla firm wyróżniających się nowatorskim wystrojem stoisk. Te nagrody powędrowały między innymi do wystawców z Turcji, Norwegii, Izraela, Ukrainy i Polski. Przyznano też inne wyróżnienia, w tym ministra obrony narodowej oraz komendantów głównych Policji, Państwowej Straży Pożarnej i Straży Granicznej. Nagrodzono także najskuteczniejszych strzelców biorących udział w organizowanym po raz kolejny współzawodnictwie z broni krótkiej i długiej dla przedstawicieli attaché wojskowych.